Proszę jeszcze raz powtórzyć, o co chodzi, bo ja nie słyszałem.
Dobrze, poproszę od pana dowód osobisty.
Nie teraz, teraz mam kontakt. Nie teraz, po 17. Po 17, panowie. Teraz mam kontakt.
Jeszcze minuta.
Nie, nie ma mowy. Proszę wyjść w tej chwili. Panowie, o 17. Tam jest kolega, on może z wami pogadać.
Dobrze, to minutkę poczekamy. Pan dane, pan.
Cała dzielnica będzie widziała. Cała dzielnica zobaczy kochającego tatusia.
Dobrze, nas może pan sobie filmować, ale tutaj pana pan nie ma prawa.
Też publiczną. Też, też, też.
Nie. Nie.
Dobra.
Proszę pana, nie, pan nie przesadza.
Tak się pan upiera na ten kontakt, zamiast korzystać z tego kontaktu z dzieckiem, to pan tutaj się filmowca bawi.
Czekaj, bawimy się tego dalej. Ty, o czym myśmy rozmawiali teraz?
Nie wiem.
Też zapomniałem, kurczę. Gdzie ty jesteś? Ale wiesz, o jakichś drzwiach. Policja tu weszła.
Piątą chyba jest.
Aha, no dobra.
No nie jest 17:00 i 15 sekund.
No dobra, no dobra. No na razie. Ty, teraz nie ma matki dziecka, to jak robimy? No jasne, no to fajne, no to na razie.
Przed wejściem jest, tak?
No wiem, no to na razie. No.
To jest czas.
Dobra, za rączkę i spacerek. Idziemy, ja filmuję, a ty chodzisz na spacerku. Idziemy teraz wokół kanapy.
Kończymy kontakt.
Trąbka. I łazimy. O, czekaj, chodź, rączki umyjemy jeszcze na koniec. Chodź, chodź, chodź. Właśnie, ten, będziemy myli ręce. Porządnie umyj rączki. Czekaj, ja cię podsunę, żebyś nie spadła. Puszczam wodę.
Jest tutaj.
Co? Myj, myj, nie zwracaj uwagi. Ja cię trzymam, żebyś nie spadła. Tutaj panu tylko dam dokumenty. Tak?
Poproszę.
Kicia? Ja panu tylko muszę dokumenty dać, a ty sobie myj rączki. Powolutku.
Umyła.
Porządnie, powoli. Teraz musimy łapki wytrzeć.
Kicia, musimy troszeczkę się dłużej pobawić dzisiaj razem. Jak będziesz głodna, to coś zjemy. Mam tak. Mam malinki. Mam malinki. Mam morelkę. Mam tą paróweczkę. Weź wytrzyj ten. Wycieraj rączki.